4.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie na 50. nadzwyczajnej sesji Rady Miejskiej w Jastarni. Stwierdzam prawomocność obrad, 12 radnych obecnych i proponuję zatwierdzenie porządku obrad. Mamy do podjęcia praktycznie dwie uchwały i odczytam je. W sprawie zmian w uchwale nr 38/393/2021 Rady Miejskiej Jastarni z dnia 23 grudnia 2021 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Jastarnia na 2022 rok i punkt drugi, uchwała nr 2 w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej gminy Jastarnia. I to są wszystkie punkty, które mamy na tej sesji do uchwalenia. Proszę bardzo, kto jest za zaproponowanym porządkiem obrad? Jednogłośnie, dziękuję bardzo. I proszę bardzo, przechodzimy do głosowania. Proszę Panią Przewodniczącą o odczytanie uchwały.
Odczytanie. Uchwała Rady Miejskiej Jastarni w sprawie zmian w uchwale nr 38/393/2021 Rady Miejskiej Jastarni z dnia 23 grudnia 2021 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Jastarnia na 2022 rok. Rada Miejska Jastarni uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej gminy Jastarnia na rok 2022 nr 38/393/2021 Rady Miejskiej Jastarni z dnia 23 grudnia 2021 roku wprowadza się następujące zmiany. Punkt pierwszy. Zmniejsza się plan dochodów budżetowych gminy o kwotę 1 020 312 zł oraz dokonuje się przeniesień w planie dochodów budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Dochody budżetu gminy po zmianach wynoszą 44 281 364 zł, w tym dochody bieżące w wysokości 35 294 813 zł, dochody majątkowe w wysokości 8 986 551 zł. Punkt drugi. Zmniejsza się plan wydatków budżetowych gminy o kwotę 1 020 312 tysięcy oraz dokonuje się przeniesień w planie wydatków budżetowych zgodnie z załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Wydatki budżetu gminy po zmianach wynoszą 48 345 822 zł, w tym wydatki bieżące w wysokości 36 182 576 zł, wydatki majątkowe w wysokości 12 163 246 zł. Paragraf drugi. Paragraf czwarty otrzymuje następujące brzmienie. Dochody i wydatki budżetu miasta i gminy obejmują. Punkt pierwszy. Dochody z opłat z tytułu zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych w wysokości 470 tysięcy, wydatki na realizację zadań określonych w Gminnym Programie Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w wysokości 769 769 zł i przeciwdziałania narkomanii w wysokości 10 tysięcy złotych. Punkt drugi.
Dochody z części opłaty za zezwolenia na sprzedaż napojów alkoholowych w obrocie hurtowym w wysokości 78 815 zł i wydatki na realizację zadań określonych w Gminnym Programie Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w wysokości 126 166 zł. Punkt trzeci. Dochody z tytułu gospodarowania odpadami komunalnymi w wysokości 2 717 567 zł oraz wydatki związane z funkcjonowaniem systemu gospodarowania odpadami komunalnymi w wysokości 2 718 354 zł. Punkt czwarty. Dochody z opłat i kar pieniężnych za korzystanie ze środowiska w wysokości 70 tysięcy złotych oraz wydatki na finansowanie zadań miasta i gminy Jastarnia w zakresie ochrony środowiska w wysokości 81 533 zł. Punkt piąty. Dochody z tytułu środków Unii Europejskiej na realizację zadania budowa zespołów magazynów na sprzęt rybacki z węzłem sanitarnym w Jastarni wraz z infrastrukturą towarzyszącą w wysokości 1 716 464 zł oraz wydatki na realizację zadania budowa zespołu magazynów na sprzęt rybacki z węzłem sanitarnym w Jastarni oraz infrastrukturą towarzyszącą w wysokości 4 475 349 zł. Punkt szósty. Dochody z tytułu środków Unii Europejskiej na realizację zadania Cyfrowa Gmina w wysokości 100 tysięcy złotych oraz wydatki na realizację zadania Cyfrowa Gmina w wysokości 100 tysięcy złotych. Paragraf trzeci. Zmienia się treść załącznika nr 5 do uchwały nr 38 przez 393 przez 2021 Rady Miejskiej Jastarni z dnia 23 grudnia 2021 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Jastarnia na 2022 rok oraz który otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 3 do niniejszej uchwały. Paragraf czwarty. Zmienia się treść załącznika nr 7 do uchwały nr 38 przez 393 przez 2021 Rady Miejskiej Jastarni z dnia 23 grudnia 2021 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Jastarnia na 2022 rok, który otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 4 do niniejszej uchwały. Paragraf 5. Zmienia się treść załącznika nr 8 do uchwały nr 38 przez 393 przez 2021 Rady Miejskiej Jastarni z dnia 23 grudnia 2021 roku w sprawie uchwalenia budżetu gminy Jastarnia na 2022 rok, który otrzymuje brzmienie zgodnie z załącznikiem nr 5 do niniejszej uchwały. Paragraf 6. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jastarni. Paragraf 7. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w sposób zwyczajowo przyjęty.
Dziękuję bardzo. Jakieś pytania z Państwa strony? To ja zadam jedno pytanie. Ten 1 553 650 zł, które przenosimy w zmniejszeniu wydatków, dochodów budżetowych, tak?
Tak.
To jest, przenosimy na 2023 rok, to jest zakup tej kranównicy?
To nie tylko.
To nie tylko.
To jest związane z tym, że kończy się rok budżetowy i wszystko wskazuje na to, że nie zdążymy uzyskać pozwolenia na użytkowanie I uzyskać dotacji z pieniędzy rybackich w tym roku. To złożymy wnioski, ale to będzie grudzień i po prostu praktyka wskazuje, że pieniądze dotacyjne nie spłyną przed końcem roku budżetowego. W związku z tym już pewien ruch wyprzedzający.
To jeszcze jedno pytanie i chcę, żeby to wybrzmiało tu na ten dodatek węglowy tak zwany. Otrzymujemy z budżetu państwa, tak, czy tam z pomocy, nie wiem, przeciwcovidowej 421 tysięcy i to jest taka jakby
Pierwsza transza.
To jest pierwsza transza.
pierwsza transza, no właśnie to. Czyli mamy na razie ten i są przewidziane dalsze transze, żeby wszystkich uspokoić, że to nie są jedyne pieniądze na ten dodatek węglowy, czy tam gazowy, czy nie?
To nie mieszajmy. To są pieniądze tylko i wyłącznie związane z tym dodatkiem węglowym.
Czyli stricte na węgiel?
Tak, to są tylko i wyłącznie pieniądze na węgiel.
Tylko i wyłącznie na węgiel kamienny.
Dlatego, że to są pieniądze przyznane z wniosku, który był składany jeszcze w sierpniu bodajże.
W sierpniu. Aha, czyli też to jest kwota, o którą myśmy wystąpili.
Na koniec sierpnia
To nie, że to taka transza, gdzieś tam ktoś u góry, u wojewody sobie wyliczył, że tyle mieszkańców wrzucam.
tak.
Nie.
To jest kwota, która, znaczy to jest część tej kwoty, bo nie cała, ale odpowiadająca liczbie złożonych wniosków na koniec sierpnia razy te 3000 złotych, które powinny, znaczy które należą.
Należą się na ten zakup.
No, w międzyczasie była ustawa zmieniająca, która jakby wprowadziła kilka istotnych zmian.
Ustawa, tak. Mhm.
W poprzednim brzmieniu tej ustawy to w zasadzie dodatek się należał prawie każdemu, który złożył wniosek.
Dodatkowo.
I tutaj liczba złożonych wniosków zdaje się znacznie odbiegała
Budynku.
od tego, co przewidywał ustawodawca. W związku z tym dokonał zmiany ustawowej i teraz te wnioski będą weryfikowane. Trzeba się liczyć z tym, że część osób dostanie decyzje odmowne, bo już obecnie nie będzie spełniała obecnych wymagań. I dwa, wydłużono też okres na obsługę tego całego, tych wniosków z miesiąca do 2 miesięcy. Natomiast odrębną, i w związku z tym, że teraz te pieniądze będą faktycznie przygotowywane do wypłaty, zmieniliśmy troszkę organizacyjnie pracę urzędu w tym tylko jednym zakresie. Także do kolegi, który pracuje na trzecim piętrze, poprosilibyśmy zgłaszać się tylko we wtorki i w czwartki w godzinach 7:30 i 14:30, bo on po prostu w pozostałe dni będzie jakby już pracował wewnętrznie przy generowaniu dokumentów do wypłaty.
Dobrze.
Lub niestety też decyzje odmawiające. A równocześnie też w tej chwili już są wzory dokumentów na wnioski o dopłatę do paliw innych niż węgiel.
Czyli dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Reasumując, te pieniążki, które w tej chwili będą ulegały jakiemuś rozdysponowaniu, są tylko i wyłącznie na paliwo, na węgiel. No i wnioski są przyjmowane we wtorek i w czwartek od 7:30 do 14:30, w te dwa dni na trzecim piętrze. Dobrze, przystępujemy do głosowania. Chyba że ktoś jeszcze z Państwa. Nie widzę. Bardzo proszę, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za? Jednogłośnie, dziękuję bardzo. I kolejna uchwała, proszę bardzo, Panie Przewodniczący.
Uchwała Rady Miejskiej Jastarni w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej Gminy Jastarnia. Rada Miejska Jastarni uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale nr 38 przez 392 przez 2021 Rady Miejskiej Jastarni z dnia 23 grudnia 2021 roku w sprawie przyjęcia wieloletniej prognozy finansowej Gminy Jastarnia wprowadza się następujące zmiany. Paragraf pierwszy. W paragrafie pierwszym ustęp pierwszy określającym wieloletnią prognozę finansową Gminy Jastarnia załącznik nr 1 zastępuje się załącznikiem nr 1 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Punkt drugi, paragraf pierwszy, ustęp drugi określającym wykaz realizacji przedsięwzięć załącznik nr 2 zastępuje się załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Jastarni. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega ogłoszeniu w sposób zwyczajowo przyjęty.
Dziękuję bardzo. Pytania nie widzę. Proszę bardzo, przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za? Jednogłośnie, dziękuję bardzo. Dobrze, drodzy Państwo, następnym punktem już mamy zakończenie obrad, ale ja tak troszeczkę z racji tego, że mi to wolno, to wprowadzę taki małą zmianę i po prostu korzystając z okazji, że dzisiaj jeden z naszych kolegów obchodzi Wigilię pięćdziesiątki.
Wigilię, tak.
Wigilię pięćdziesiątki, też znamienna data i tak dalej, a tym bardziej, że wszyscy wiedzą, jakie nas łączą koneksje, jest mi niezmiernie miło w imieniu Rady złożyć Ci, Rafałku, życzenia.
Żeby nie było.
Tak. Wszystkiego, wszystkiego dobrego, zdrowia i tak dalej. Żeby wszyscy mieszkańcy też wiedzieli, że Rafał to jest taki nasz wszystko mogę. Się na kogoś w tym kraju też mówi, Rafał, wszystkiego dobrego.
To ja bym tutaj uważał. Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję Wam wszystkim.
Bardzo proszę. Dobrze, za tą zmianę i moją prywatę troszeczkę przepraszam. Życzę Państwu miłego dnia. Zamykam nadzwyczajną sesję 50. Rady Miejskiej w Jastarni. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.
No to teraz śpiewamy 100 lat.